Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Oto słowo Pańskie. Przed chwilą w tym fragmencie z listu do Hebrajczyków słyszeliśmy, że Jezus Chrystus stał się człowiekiem dlatego, że taka była wola Boga Ojca. Wola, czyli zamysł, czyli ogromne pragnienie Boga Ojca, żeby Jego Syn stał się jednym z nas. I Syn Boży, pociągnięty tym pragnieniem, tym zamysłem, tą wolą, tą miłością, zgadza się na to, żeby wejść w nasz świat, żeby stać się jednym z nas, pod każdym możliwym względem, poza tym, co pierwotnie do nas nie należało, czyli poza grzechem. I o tym, co się stało, co się wydarzyło i co za chwilę też będziemy bardzo mocno celebrować już od wtorku wieczorem, mówimy, że to jest cud cudów, że to jest największy cud, jaki się wydarzył w historii wszechświata, kiedy Bóg jako źródło całego stworzenia stał się człowiekiem, stał się jednym z nas. Wszystko, co było później, łącznie ze zmartwychwstaniem, rozpoczęło się właśnie od tego momentu, że nieograniczony, wszechmogący Bóg postanowił wejść w to, co jest bardzo kruche, ograniczone, delikatne, podatne na niezwykłą słabość. I też słyszymy dzisiaj w liście do Hebrajczyków, że od tego momentu zostaliśmy raz na zawsze uświęceni. Co to znaczy? To znaczy, że od momentu, kiedy Jezus Chrystus stał się prawdziwym, realnym człowiekiem, od tego momentu moje konkretne życie stało się czymś, co jest dotknięte boskością.
Nie wiem, jak często myślimy o tym w taki sposób, ale to jest niezwykła i bardzo głęboka prawda, że moje życie, życie każdego z nas jest pierwszym, najważniejszym miejscem, w którym Pan Bóg chce objawiać swoją moc, w którym chce być obecny. Możemy mieć pretensje do swojego życia niejednokrotnie. Możemy czasami boksować się z naszym życiem, naszymi wadami, słabościami, ograniczeniami, ale warto w takich momentach pomyśleć, że Bóg cieszy się mną, że Bóg chce mnie, że sprawiam Panu Bogu radość. Oczywiście Pan Bóg mnie prowadzi, nawracam się, zmagam się ze sobą, z innymi, ale u samego źródła jestem piękny, jestem dobry, jestem przez Pana Boga chciany. Jak to mówi jeden z żydowskich midraszy, kiedy Bóg patrzy na człowieka, którego kocha, którego stworzył, to tańczy z radości. Trochę tak jak dzisiaj Jan Chrzciciel, który słyszy Maryję, doświadcza mocy Jezusa, też tańczy, jak czytamy w oryginale, z radości. Że to spotkanie, widzę kogoś, kogo kocham i nie jestem w stanie powstrzymać swojej radości. Warto o tym teraz, w tym czasie myśleć jak najczęściej i naprawdę też budzić sobie taką wdzięczność. Jestem miejscem, w którym Pan Bóg uwielbia przebywać. Że Pan Bóg chce ze mną być, że Panu Bogu ze mną jest dobrze. I to jest <laughs> absolutnie najważniejsze i to budzi taką ogromną wdzięczność, ogromną wolność. I to jest źródłowe, to jest ocalające i to jest najważniejsze, spojrzenie Pana Boga, który chce żyć, który chce objawiać swoją chwałę we mnie, w moim życiu. I druga bardzo ważna rzecz to jest to, co się dzieje z Maryją, kiedy poczęła już, kiedy Jezus jest poczęty, kiedy Maryja ma pod sercem, pod sercem Jezusa, idzie do Elżbiety i kiedy czytam ten fragment Ewangelii, to widzę Kościół, właśnie widzę Kościół, czyli wspólnotę ludzi, którzy spotykają się razem z Panem Bogiem, bo zobaczmy, że Jezus prowadzi w Duchu Świętym Maryję do spotkania z drugim człowiekiem. Spotykają się te dwie krewne, Maryja i Elżbieta, i to jest spotkanie na zupełnie innym poziomie. To jest spotkanie z jakąś nową jakością. Te dwie kobiety, Elżbieta i Maryja, spotykają się na takim niezwykłym rejestrze i mają poczucie ogromnej obecności Pana Boga pomiędzy nimi. I to jest Kościół, to jest Kościół też, za którym tęsknimy, taki Kościół, kiedy możemy spotkać się razem, zrozumieć się, odnaleźć się trochę inaczej, w nowej jakości i mieć takie poczucie, że pomimo różnic łączy nas sam Bóg, łączy nas Duch Święty.
I to, co jest niezwykłe, kiedy Maryja wchodzi do domu Elżbiety, to ją pozdrawia, niesie błogosławieństwo. Jezus poprzez wcielenie, też w to Boże Narodzenie, też chce, żebyśmy odnajdywali się na nowo i w naszych rodzinach, i wspólnotach, i przyjaźniach, żebyśmy też nadawali dzięki Jego mocy nową jakość naszym relacjom, żeby tym pierwszym odruchem, który mam w stronę drugiego człowieka, żeby było błogosławieństwo. Chcę Ciebie, chcę się z Tobą spotkać, ale żeby to była nowa jakość, jakość, która nazywa się Duch Święty. Żeby to były spotkania naprawdę głębokie, naprawdę przemieniające. I niech te święta będą właśnie takie. Miejmy odwagę prosić właśnie o takie święta, które będą dla nas odkrywaniem Pana Boga w nas samych, takim zachwytem, że tak, Pan Bóg się może mną cieszyć, ale także spróbujmy w sobie nawzajem dostrzegać obecność Pana Boga, Jego poruszenia, Jego piękno i też pod żadnym pozorem nie ignorujmy, nie lekceważmy tego, co jest kruche, ograniczone, słabe, dlatego że w tych obszarach też jest bardzo, a nawet może przede wszystkim obecny Pan Bóg ze swoją miłością, ze swoją mocą.